Twoje serce przyjęło ból całego świata, by nikt więcej nie cierpiał sam bez żadnego brata. Ty w każdym cierpisz i już nikt nie jest samotny w swym cierpieniu podzielonym z Tobą. Twoje serce przytula tych, zwłaszcza samotnych, opuszczonych, zapomnianych przez ludzi. Twoje serce nie zapomina o nikim. Twoje serce miłości pełne, którą dajesz, nie prosząc o nic więcej. Twoja miłość rozlewa się z przebitego serca na świat cały, by był uratowany. Twoje serce kocha najwięcej.